Cześć, witam Was w alfabecie szamańskim. Dzisiaj J jak Jhankri. Jhankri to w języku nepalskim szaman. Nie chcę dzisiaj jednak mówić o nepalskiej tradycji szamańskiej, a skoncentrować się właśnie na samym słowie szaman. Jest to pewna zachodnia etykietka, która na zachodzie przyjęła się dzięki rosyjskim naukowcom, którzy jako pierwsi opisali i skatalogowali praktyki szamańskie. Natomiast musimy sobie powiedzieć szczerze, że szamanizm jest bardzo zróżnicowanym, zróżnicowaną dziedziną. I tak jak mamy wiele nazw określających szamana, właśnie w Nepalu Jhankri, czy na przykład u Inuitów jest to Ankakok, czy na przykład w Tybecie Pao, tak różnią się techniki i sposób działania szamanów w zależności od tego, gdzie operowali. Różnice czasami są bardzo duże. Natomiast można sobie zadać pytanie, co łączy te wszystkie tradycje i co sprawia, że możemy coś nazwać szamanizmem, a coś już szamanizmem nie jest i na przykład już jest bardziej pewną formą magii ludowej. Tym głównym elementem jest tak zwany kontrolowalny i powtarzalny trans. To definiuje szamana i tak naprawdę spotykane jest we wszystkich kulturach, o których wspomniałem. Kontrolowalny trans, czyli taki, który nie porywa szamana. To jest taki trans, w którym on jest jedną stopą tutaj, w tym świecie rzeczywistym, a jedną stopą w tym świecie duchów, w tym świecie niematerialnym. On idzie w podróż, w trans z konkretnym celem i z tego transu przynosi konkretne informacje lub moc, która potrzebna jest do uzdrowienia. Więc kontrolowalny trans. A powtarzalny trans to jest drugi, druga, druga charakterystyka jak gdyby tego, czym jest, w jaki sposób szaman wchodzi, wchodzi w pracę. To jest właśnie to, że szaman ma konkretną procedurę, konkretny sposób pracy i ilekroć w trans wchodzi, on właśnie według tych swoich procedur, w zależności od tradycji one się będą różniły, operuje, aby ten trans uzyskać. Paradoksalnie jest tam bardzo dużo konkretnych instrukcji. To nie jest praca, która jest, można powiedzieć, w nowoczesnym języku freestyle'owa. Tam jest bardzo dużo zabawy, bardzo dużo spontaniczności, ale też są żelazne zasady, których się nie przekracza, szczególnie w szamanizmie tradycyjnym. Reasumując, szaman to ta osoba, która wchodzi w kontrolowalny i powtarzalny trans i używa tego transu do przynoszenia informacji lub mocy z innych wymiarów, od duchów z innych wymiarów, aby, aby nieść uzdrowienie. To na dzisiaj. Dziękuję bardzo.